Ogromną część widowni w arenie zajęły w piątek suwalskie przedszkolaki. To one były bohaterami i kibicami na 22. Wielkiej Olimpiadzie Małych Sportowców. Śmiechu, zabawy, radości i aktywności było co niemiara, a barwna rywalizacja sportowa wciągnęła maluchy do wspólnej zabawy aż po przysłowiowe uszy.
Są to wszystkie przedszkola publiczne, do tego dwa oddziały przedszkolne przy Szkole Podstawowej nr 2, a także Szkole Podstawowej nr 5, Przedszkole Zielony Zakątek oraz nasi wspaniali goście wyjątkowi, czyli Przedszkole nr 9 przy Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym.
Każda z placówek była bardzo licznie reprezentowana na tym największym sportowym wydarzeniu najmłodszych Suwałczan. Przedszkola miały również starannie wybrane ośmioosobowe drużyny, których zawodnicy dwoili się i troili, by jak najlepiej wykonać sportowe zadania. Realizowali je pod czujnym okiem dorosłych, którzy zawodowo zajmują się sportem.
Zaprosiliśmy też prawdziwych sportowców, ponieważ naszym celem jest nie tylko promowanie zdrowego stylu życia, nie tylko rozwijanie ogólnej sprawności ruchowej, ale także współpraca ze środowiskiem lokalnym, integracja.
Głównym sędzią zawodów był Dominik Kwapisiewicz, trener plusligowej drużyny Ślepska Malow Suwałki. Na parkiecie pojawili się również zawodnicy piłkarskich Wigier. Mali zawodnicy byli niezwykle zaangażowani w zadania, jakie stawiali im do wykonania organizatorzy. Wszyscy dokładali starań, by zawody odbywały się zgodnie z zasadami fair play, a kibice szalejący na trybunach mocno ich wspierali, zachęcając do wysiłku. Na parkiecie popis dały też dwie grupy uroczych cheerleaderek przyjętych owacjami, ale zadania nie ominęły także obecnych na imprezie dorosłych. Rywalizacja w wieszaniu skarpetek na czas była aktywnie wspierana przez przedszkolaki, które dzielnie trzymały sznurki. Publika hałasem także wspierała dojrzałych zawodników, a na koniec na ich szyjach zawisły medale. Przedszkolaki natomiast zaprezentowały się w dyscyplinach wymagających szybkości, zwinności, precyzji i współpracy. Slalomy, tor przeszkód, przekazywanie kierownicy, budowa wież z klocków i szereg innych zadań wykonywały znakomicie. To impreza, która ma już w Suwałkach długą tradycję, ale nic nie wskazuje, by nadchodził jej schyłek. Wręcz przeciwnie, z roku na rok rośnie zaangażowanie dzieci, nauczycieli i, jak widać, lokalnej społeczności.
Jest to czas na świetną zabawę, na integrację, na współpracę, na promowanie zdrowego stylu życia, rozwijanie ogólnej sprawności ruchowej, a także rozwijania pasji sportowych oraz artystycznych.
Na uczestników olimpijskich zmagań czekały nagrody. Nikt nie miał wątpliwości, że należą się wszystkim uczestnikom.